Cześć, witam Was wszystkich. Dziś zaczynam dwudobową zasiadkę na łowisku Maskawa. Właśnie dojechałem pod bramę, czekam też za moim przyjacielem Arielem i razem z jego córką spędzimy 48 godzin na tym łowisku. Ja jestem, jak widać, zapakowany, przygotowany, karpióweczki, bez federka, bez spinningu. Typowo karpiowe łowienie. Także czekam za Arielem i będziemy budować nasze obozowisko. Jestem tutaj pierwszy raz, ale widzę, że łowisko jest mega. Znaczy małe, kameralne, ale fajnie przygotowane. Tu z tej strony są domki, pomosty, ale widzę, pomosty są na każdym stanowisku. Także spoko. Sanitariaty też właśnie byłem zobaczyć. Dobra, siadamy do fur i jedziemy na jedyneczkę naszą, bo na jedyneczce dzisiaj będziemy łowić. To jest stanowisko numer 9. O, to była dziewiąteczka. Dobrze, także my już kończymy powoli rozbijać obozowisko. Obydwa pody będziemy mieli na jednym pomoście. Obok jest też drugi pomost, ale na nim swoją wędkę będzie miała Kinga. My z Arielem stwierdziliśmy tutaj właśnie, że nasze kije będą na jednym pomoście. To są kije Ariela, tamte są kije moje. Ja tutaj mam swój namiocik z parasolem. Ariel tutaj kończy się rozpakowywać. Zestawy generalnie będziemy wywozić łódeczką zdalnie sterowaną. Ja tylko teraz po prostu rzucę sobie na pastę, na pałę, niech to sobie leży. I będziemy kończyć rozbijanie. Jest mega upał, około 30 stopni. Na wieczór zapowiadają burzę. Miejmy nadzieję, że pójdą bokiem. Także widzimy się za chwilę. Zestaw, jaki będę używał na tej zasiadce, to ciężarek do oblepiania pastą. Akurat tutaj mam z Foxa. Przepraszam, muszka mi przelatywała. Prosty przypon z wkrętką. Tutaj mam od batona waftersiki. Akurat no nie jest ten smak, to jest pudełeczko. Tu jest pomarańcza mango, tu jest ryba truskawka. Rzucam teraz na pastę, a jak będę wywozić to łódeczką, to też pokażę, co będę wkładać do łódeczki. Dobrze, także zestaw w łódce. Na to daję kilka całych takich dużych kulek, one są dość mięciutkie. O, łatwo się rozkruszają. Są to kulki typowo do zanęcania. Są to kulki, które wytrzymają nockę na włosie. Także kilka takich pokruszonych na pewno tutaj o, dam.
Do tego, tak jak mówiłem, drobnego alera. Niedużo. Te takie obroty kamery, to nie ja robię, to robi kamera, bo to jest ten system, który zapobiega ruszaniu się obrazu. Ale o, na przykład. Ale to jest niestety minus tego, że on stabilizuje obraz, ale robi właśnie też takie dziwne rzeczy. A bez tego jest szamotanina, tak jak mogliście zobaczyć na filmie z zawodów spławikowych. Dobra, czyli na to daję jeszcze taką o malutką nabiereczkę gotowanych ziaren. Nawet nie nabiereczkę. I to wystarczy na zestaw.
Tak mówię.
Tak między wiatrak a drzewo.
Tak glista biczy nad wodą?
Jak masz to drzewo takie gęste i duży wiatrak, no to tak między.
No mówię o.
Żeby w nocy było łatwo też złapać azymut. I tam jak się... To co, na tą górkę kładziemy? O, już
No, ja mam dwa na głęboko, jednego pod brzegiem. No nie.
no to wypłyniemy na te dwa coś, co było. I płynie drugi kij. Tam jak jest ten domek. Tu gdzieś, o, w tym miejscu. To na prawo od tego domku troszkę. Na lewo, przepraszam. Zawsze wywozimy zestaw tak. Nigdy nie zamykamy kabłąka, bo jak kręci się szpula, skręca nam żyłkę niemiłosiernie. A tak żyłka jest idealnie rozwijana, tak samo jak przy rzucie. Godzina 16. Nadal bez pika. Trzeba sobie tutaj coś ugotować, bo zaczyna się nudzić. Przyszedł alert, że jutro cały dzień silny wiatr. No jak będzie wiało w tą stronę, tak jak teraz, no to fajnie dla nas, bo wieje z całego łowiska w nasz narożnik. Może przywieje tu jakie kabany. Zobaczymy. Na razie bierzemy się za szamkę. Mamy pierwszą rybę zasiadki. U Ariela odjechał piękny amurek. Ciężko tak się nagrywa w nocy, żeby nie prześwietlić. Rybka niedużo, około 4-5 kg. Piękny odjazd, dosłownie 1,5 metra od brzegu przy zwalonej gałęzi. Fajnie, wreszcie coś się zaczyna ruszać. I amurek wraca do wody. Ale tych muszek tu lata.
To było?
Mhm.
A to już. <laughs> Ja nie widziałem, kiedy on poszedł z worka. To dobrze, fajnie. Fajnie, fajnie.
Wreszcie ryba.
Wreszcie ryba. Dzień drugi. Po pierwszej nocy mamy amura i karpia. Była taka nawałnica. Dopiero koło 5 rano przestało padać. Już tutaj lało niemiłosiernie. I tak w tym deszczu udało się te dwa brania zrobić. Amurek. Tutaj jest wzdłuż linii brzegowej z prawego kija skrajnego u kolegi. Ja miałem jakieś tam dwa piki. I u Kingi na pomoście obok, wzdłuż tam brzegu wywiezione, też zrobiło jedną rolkę i właśnie tego karpika idziemy zważyć. O, doczekałem się brania. Puścił. Aaaa! Zszedł. No trudno. Po dłuższej przerwie
Złapałam dwie malutkie rybki.
doczekałem się brania. Idzie rybka. Boże, jak ja długo karpia na karpiówkę nie holowałem.
Tata, a jak wyrwam tego tym plastikowym, tą plastikową pokrywką, to one zdechną? Co?
Tak.
To ja chcę je zabrać do domu.
Dobra. No i super, wreszcie się doczekałem karpia po ponad dobie czekania, po jednej wpince. Dasz się podnieść? Dasz, jesteś grzeczny karp. Jeszcze nie wiem, ile waży. Za chwilę go zważymy i wypuścimy. Podniesiesz płetwę? Nie podniesiesz.
Ciekawe, co to będzie.
No.
Ciekawe, co to będzie. Nie bije w ogóle głową.
No tak jak mi też nie, może amur.
Puść.
Puści. He? No co ty to?
Ajajajaj, no zdarza się.
Ale to jest duże. Popierdala komu.
Dobra, mamy kolejne branie, tym razem Ariela. Z dołka 4,20.
Dużego nie.
Duży czy nieduży?
Ja poproszę.
Nie. Haczyłem się nogawką o...
No.
O! Jak zanurkował dziarsko.
Ale.
Gdzie on jest? O! Tu jest. Po białaku. No i bajera.
No już nie. Nie wiem. Wilnął się, ale nie widziałem go. Ale nie opisywał.
Amur.
Amur?
No.
A amur to nie mamy. To dziwnie mi szedł do brzegu.
Mhm.
Za łatwo. A teraz może. O, nie ma ryb.
O, i nie ma. O Jezus. No tak jest z amurami.
Był, nie ma.
Uff.
Ale przymurował.
Ale będzie na filmie.
No.
Będzie pamiątka po amurze.
Chyba, że drugi się spiął.
No co zrobisz?
Albo nic, albo karaś. Ale chyba nic. Nie, coś ciągnę. O, karasia chyba ciągnę. A właśnie miałem robić podsumowanie dnia.
To z brzegu na prawo.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Szumi tylko powrotem. Idzie karasiu. Ty, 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 ty. <laughs> Szczęki 3. To jest w ogóle ryba? Nie, jest ryba, no. Myślałem, że jakiś zaczepik. O. Lekaban. Lekaban.
Właśnie, że ryba.
O. Podsumowanie drugiego dnia. Dzisiaj zupełnie inna pogoda niż wczoraj. Są jakieś spławy, widać ruch na wodzie. O, tam właśnie się coś spławiło. Więc tak, u Ariela jedna spinka amurka i jeden wyciągnięty karpik. Ja dwie spinki, jeden wyciągnięty karpik, jeden wyciągnięty karaś. No na wszystkich kijach były jakieś tam piki. No a to wiadomo, pewnie karasie albo jakieś ocierki, więc nie liczymy tego. Zapowiada się spokojna nocka, w odróżnieniu do wczorajszej, gdzie były z trzy burze i do czwartej nieprzestanie padał deszcz. O, ktoś na drugim brzegu biegnie do kija, ale to tam chyba nie widzicie. No, także przed nami ostatnia nocka, druga, ostatnia. No wiążemy z tym jakieś nadzieje, no bo ruszyła się ewidentnie ta ryba na łowisku i myślimy, że coś może jeszcze, że coś pojedzie. Także widzimy się standardowo przy rybie. Chyba. A jak nie, no to po prostu. Hejo! Pod żyłkami? Nie.
Tam.
Nie, przeszedł pod środkowym. Teraz planujemy.
No i to było. Iść.
No,
Dzięki.
Replay podobnie chyba do
No, ładny. Dobra. No i udało się wyholować, jak widzieliście. Karpiś kolejny. Nasza zasiadka już się dobiega końca, ale jeszcze zestawy są we wodzie, może jeszcze uda coś się zrobić. Jeszcze na fajrant, już spakowani, już namioty poskładane, jeszcze rola. Co mówiłeś? No zobaczymy, co będzie. Ta sama sytuacja, idę po GoPro. O, i to jest ten piękny, pełnołuski. Malutki, pączkowaty, ale każda rybka cieszy, tym bardziej taka na zakończenie zasiadki.